Więc są trzy osoby na live i chcę mieć monitor na
Gapa, ty brudasie.
Co za los. No tak, 500 zł na trzech widzów wydasz za monitor? Może jakiś za Elixa kupisz za 2 zł.
Ja mam za 9 stów. Monitor.
Ja mam chłopie za 1200, no i z L.
No już. To ja mam za 2K.
Za 2K to nawet twój komputer nie kosztował, ty.
No, jak mój komputer kosztuje 4500 i ty coś czekasz jeszcze.
<laughs> O kurde, 4500 to jest sportowe 4500.
No, GeForce RTX 460, ty brudasie. Jestem, jestem widzowie, jestem, jestem, jestem.
Uuu.
Tutaj z dedykacją dla Mewisona.
I teraz niech pocisnę sportowy.
Siemanko, siemanko. Zrobię live'ik.
Jak ja chłopie, ja tak się sportowy ten GeForce RTX twój.
Czekaj.
Jakiś śmieszny.
Dobra.
Chłopie. To co GeForce RTX?
Robimy...
Nie, to się chłopie nosiło.
No chłopie, to jest... Jak coś tak...
Nie wiem, w którym ty.
Chłopie, to jest dobra. Ty debil, to jest wciul dobra karta.
Nie wiem, że jest dobra. Ja to miałem w starym kompie, chłopie.
No, w starym kompie, jak ty masz 200 FPS-ów maksymalnie, ja mam 1600, ty brudasie na RTP.
Pewnie 200 FPS.
Albo 1500.
Nie 200 FPS-ów, pewnie 200 FPS-ów, Steve. Dobra, daj mi porolować ekska.
Metro. I chodzę z aneksją, ciekawe czy mi da. Dobra. Pokaż topkę? Dobra, idę pokazać.
Ej, a dałbyś mi ten.
Nie.
Zmianki masz jakieś, na pewno masz. Daj mi.
Masz topkę. Wchodź.
No masz jakiś miecz zajęczy albo coś?
Ja, Dasia, idziesz DC z nami? Albo nie. Albo nie. Chcesz.
Mogę kupić od ciebie tą koronę, czy nie?
Co?
Nie żyjesz?
Co?
Kurwa. A masz te zmianki, czy nie?
Nie.
Na pewno masz zmianki, no daj mi porolować.
O nie mam! Dasz, jestem na serwie, dasz coś, no będzie losu na 5 live. Ale już dzisiaj robiłem live'a z godzinę, więc teraz będzie krótszy.
A masz jakiś miecz zajęczy albo coś?
Co ty nie masz miecza zajętego, ty biedaku?
No chłopie, ja nic nie mam, ja mam tylko jakiś Excalibur śmieszny minus 12% i 29%. No.
Jaki brudas.
No i co się śmiejesz tym grubasem?
Ja, pana i dobra, masz bana.
Kostium pirata jest na rynku, chłopie. Ile?
No tak.
Chyba go dupka szczypie. 40 tysięcy.
<sighs> Dobra, to miałem już ci kupić zmianki, ale dobrze. Czyli nie chcesz. Mam jedną.
No pewnie miałeś kupić.
Chcesz jedną?
Daj mi miecz.
Dobra. No na Excalibur sobie wyczaruj.
Ale... No pewnie z jednej zmianki mi trafi, bo to mogę ci dać.
No nie możesz pograć na razie.
Dobra, ty jesteś...
Dalej daj trade'a. No i wyczaruj się na Excalibur, ty biedaku. No i po co ci ten? No i po co ci? Co ty chcesz?
Oj, chyba wyczaruję z tego, nie? Ej, z jednej zmianki? Myślę, że tak z 60%, nie?
No, zobaczysz.
Tyle samo.
No ale ci... O, mam 16 jeszcze, zapraszam trada.
No jak mi dropnie powyżej 50, to robię salto na kamerce, chłopie, świecę na krześle.
<laughs>
Ale ja nie żartuję.
No.
Jeszcze na live. Nie żartuję.
O, widzowie na live'ie. Ale tak szczerze, za 600 zł bym pokazał kamerkę i bym zrobił świecę na live'ie.
Ja chłopie nawet za 200 bym to zrobił.
Ta już.
No ja bym to zrobił za 200, ja mam wywalone w mój wizerunek.
No ale byś pokazał mordę, jakbyś zrobił świecę.
No pokazałbym bardzo za 200, ja mam wywalone. 200 się liczą, tak?
Dobra, widzowie, idziemy się tepać.
Ale no sprzedaj mi tą koronę, no!
No.
Ten gruba schodzi, to po spawnie ten Natanek bez matki i ojca.
Dobra. Patrzysz rynek? Pewnie każdy na live teraz będzie patrzył, ale dobra. Patrzysz? One. Two.
No szybko, a nie odliczasz! Bo oni się skapną.
Masz. Yes! Pierd kupił.
Kupił coś, ja nie mogę.
<laughs>
Ej, dobra, ale tak szczerze, dasz mi jakiś Excalibur, ja ci dam.
Nie.
Ej, tepnij się do mnie na chwilę. A ja chcę przetestować, czy coś ci będę bił w ogóle.
Ciekawe jak Nexiu wbije na live'a. Jestem ciekawy, czy wbije.
Nesquik wbił na live'a i przeciążył live'a.
<laughs>
Nesquik wbił na live'a. Tepnij się do mnie. Nesquik, wbijaj na live'a. Nesquik, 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 Nesquik.
Debil.
Kurde, ja bym sobie kupił z rynku jakiś tak za 3 koła. Kur. Drogie są. 4, 5, 600. Ten Excalibur jest ze mnie. Ten, co do ciebie nawalałem. Pisałem ci jakieś MP, nic nie zrobił, no nie, choć edycja, a ty już... Ej, no tepnij do mnie, bo chcę coś zobaczyć, no. No nie wiem, co tak trolujesz. Tepniesz do mnie kiedyś?
Brawo! Ile ja ci biję? Poczekaj. No chodź tu! No. Przydup. Dobra, ty nie masz taty. Nie wiem, co on zrobił w ogóle. Ktoś go tepnął chyba. Tepnął ci ktoś? On się nie odzywa. Dupkę mu zacięła. Ale miniaturka, Kapitan Szymix Live. Zara będę, zara będę. Będę mogła go hitnąć.
Ej, dobra, każdy pisze na czacie, na lowplayu.
Ale nie znam
Nexiu wbij na live'a do kapitana Szymixa i daj mu media. Każdy tak pisze. A, nie ma go na live.
Nie ma Nekta.
Nie!
L, L, A, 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 A.
Nie, jest! Nek.
Nie ma go.
Jest, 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 jest.
Ha, ha. Nie ma Neksia.
Jest.
Nie ma Neksia. Neksiu. Wbij na live kapitan.
Jest, no jest. Ej, nieraz jest, a nieraz nie ma go. Co jest? Nie no, jest już. Nek. Nie no, jest.
Ej, tepnij do mnie, bo chcę zobaczyć te hity, no.
Mogę do klanu? Nie, chyba.
Nie wierzę.
Nic ci nie powiem.
Nie, nie gram, ale ja chcę zobaczyć hity, no.
Ale ja mam to gdzie? Ej, o! Ale mam lagi.
Nie, dobra, ja sam nie trapuję.
A, no to dobra. To elo.
No ale ja chcę hity zobaczyć, no.
Ej, 5 osób, no ale nie ma 5 lajków. Ponasiu.
Mroksą. Ja nie wiem, czy tym jak... Kupię 64 kostki za 10k.
Ale
Nie wiem, kto to wystawia. To wychodzi $50 za jedną kostkę albo nawet mniej. Mniej. Mniej to wychodzi.
koszula tak, tak jak aszy.
A mi akurat nie bieda. Jestem taki biedny jak Premix. A nie, tak biednym się nie da być. Nie.
Wywaliło mnie.
Co? No już. Szkoda, że się nie wywaliło, jak ci hitłem.
No, bez kitu. A nie znaczy co? Nie.
A tak szczerze, wtedy bym ci oddał itemy.
No i bym jeszcze dostał w dodatku backupa. Zel?
Pewnie byś nie dostał.
Dostałbym, bo wywaliło mnie z serwera.
Pewnie byś dostał.
Ale pieniądz.
No i co? No to może być twój błąd.
Jesteś kleksem, bo jestem no.
Jesteś kleksem.
Czekaj.
Ale ja mam spadki FPS-ów.
Na zakręcie robię dance, słyszę beat tylko chwilę. Nowinę, choć lałem może łez, nie utonę nigdy, bo wiem co nawinę. Na zakręcie robię dance, chwilę, wiem co nawinę, lałem może łez, bo wiem co nawinę.
Oj, ale tak jest tak. I nie podpiszę dealu, tak nie będzie.
Dobrze.
I zrobił to łeb poryty. I zrobił to łeb poryty. Nie jakiś raper z fabryki. Jaram temat Wiz Khalify.
Ja mam typa jakiegoś.
Hello jak Lionel Richie. Mi też chcieli wmówić, że jestem gorszy, przez to, że palę te splify. Kogo?
I chłopie, ja nic nie biję tym mieczem. Ej, ty nie masz zajęczego jakiegoś?
Nie.
Ja chłopie biję po 3 serca jakiemuś na dwójce, to ja nic nie biję.
O, mam coś w sakwie. O, mam! W sakwie 4,7. Co ja mam w sakwie? 13 kostek mam.
No bo pewnie masz.
No a pewnie nie, no to sobie zobacz streama, no nie wiem. A chce ktoś sakiewkę TPA? Jak ktoś chce.
Ja nie wiem, czy ja mam w końcu minus 12%, czy ja mam 55%.
Zup. Nie,
Chłopie, ja chcę nawet zabić jakiegoś Steve'a, co ma zajęczy 5,8. Albo więcej. Procent. Nie ma sensu, jak się tak zalicza serię. Nie. Dobrze.
Jestem.
Dobrze. Ej, Premix, no. No masz jakiś Excalibur dać?
Nie.
Pożyczyć?
Mogę dać ten króliczy, jak chcesz.
Pożyczyć. Ile procent?
4,7.
Ale to jest... Koronę mam!
Dobra.
Koronę mam!
Gdzie?
Celką wskakuję się na jakiegoś typa.
Co?
W dziurze jest. Tepaj, proszę. Proszę, zaśpiewam. Proszę.
Dobra. TPA, ba.
To jest jakiś Steve.
Dobra. Kończymy live, elo, jutro będę.